Moi drodzy, witamy Was po krótkiej przerwie. Już tutaj widzę, że Małgosia walczy z ciastem.
Tak.
Dobrze, my najpierw powiemy właściwie, jak to ciasto przygotowaliśmy, bo teraz już widzimy efekt końcowy praktycznie. Za chwilę trafi do piekarnika.
No.
Od czego zaczynałyśmy?
Od masła i od zmielonego lnu.
Czyli możemy się trochę bawić wtedy rękoma.
Tak, bez problemu.
Tak jest.
Trzeba oczywiście trochę doprawić, czyli tutaj poszło troszeczkę gałki muszkatołowej, czyli coś takiego, tak, świeżutkiej i trze się po prostu tak zwyczajnie, bez żadnych patentów.
Świeżutkiej. Ile tej gałki potrzebujemy? Tylko troszeczkę do smaku, aromatu?
To zależy po prostu od podniebienia, tak? Jak ktoś jest bardziej wymagający, jeżeli chodzi o takie różne korzenne zapachy i smaki, to jak najbardziej można więcej, ale ponieważ dodaliśmy ten cukier muscovado, czyli to jest trzcinowy, ciemny cukier.
Bardziej wysublimowane podniebienie. No właśnie. Który możemy kupić
<laughs> W różnych sklepach możemy kupić, nawet się nie spodziewamy w jakich.
w Poznaniu również.
W Poznaniu również, tak.
No to świetnie. Czyli ten cukier jest dostępny i tutaj jeszcze...
Tutaj jest taki ekstrakt waniliowy, taki mocno intensywny, wydaje mi się, że na jakimś tam procencie.
Tak jest, zgadzam się. I też dolewaliśmy dosłownie odrobinkę.
Dosłownie troszeczkę, to oczywiście trzeba dobrze wymieszać i sobie spróbować, czy nie jest za suche. Jeżeli jest za suche, to można nawet troszeczkę tego jogurtu greckiego dodać, żeby już nie było przewagi masła. To wtedy też ładnie to tak no, zwilgotnieje.
Super. Wobec tego, co robimy teraz z tym ciastem?
No, teraz trzeba to dobrze zagnieść, jeszcze raz potem spróbuję i potem wystarczy je tak naprawdę przenieść i ładnie wyłożyć tartę.
Czyli wykładamy wtedy na naszą formę. Jaka to musi być grubość tego ciasta?
No, ponieważ to jest specyficzne ciasto, także lepiej nie, w ogóle, w ogóle.
Nie będzie rosło właściwie w piekarniku.
Także chodzi tylko o lekkie zapieczenie. No i w zasadzie tak do 5 mm, nie więcej, nawet mniej, bo ta masa czekoladowa i tak się zwiąże z tym spodem i jeżeli będzie dobrze zapieczona, to po prostu im cieńszy, tym lepiej, bo jest po prostu naprawdę, no to ona jest dziwna. Naprawdę ona jest dziwna, ale jest fajna.
Ale z pewnością smaczna. Będziemy za chwilę już próbować.
Tak.
Czyli tak, pierwszy krok będziemy wkładać sam spód, samo ciasto na blachę, potem do piekarnika.
Dokładnie.
Na ile minut?
No to też zależy. Myślę, że tak 15 przy 180 stopniach powinno wystarczyć, ale trzeba też zawsze jakąś tam framugę ciasta po prostu posmakować. No.
Oczywiście, że tak.
<laughs> No, nie ma działania, dokładnie.
No, bez smakowania nie ma pieczenia. Tak jest, nie ma działania. Dobrze, potem wyjmujemy z powrotem ciasto. Krok numer 2 to oczywiście jest dodanie tej naszej czekolady i tej masy, którą będziemy robić.
Tak. Tak.
Czekolada już jest. Ja przypominam, że tam jest i skórka pomarańczy, i troszkę imbiru, ale trafi też jogurt grecki.
I imbir. Mhm. Tak, jogurt grecki. To znaczy na początku trzeba zmiksować cukier. Ja używam trzcinowego. Można kupić dwie różne grubości. Do masy lepszy jest ten drobniejszy. Cukier miksuje się z jajkami. Można dwa jajka, można na przykład same żółtka. To też zależy, jak to woli. I potem dodaje się do tej masy czekolady, ale tak pomalutku, też się miksuje. I potem jogurt grecki. I trzeba cały czas miksować, żeby to się nie zwarzyło, bo dlatego właśnie studzimy tą czekoladę, żeby nie było tam szoku termicznego.
Super. I to potem wszystko jeszcze raz trafia do pieca?
Dokładnie, dokładnie.
Super, bardzo fajnie. No to już teraz wiemy wszystko. Czekamy, Małgosia, na efekty wobec tego.
Dobra. <laughs>
Publiczność już czeka, żeby spróbować, także to już za chwilę po krótkiej przerwie, moi drodzy. Teraz krótka przerwa i już za chwilę kolejny gość. Do zobaczenia.